Zjadł. No cześć wszystkim w kolejnym materiale. To oznacza oczywiście suchar i jakiś produkt, na który sobie oczywiście spojrzymy. Zacznijmy od suchara. Powiedzcie mi, co Ocean Atlantycki wyznał Oceanowi Indyjskiemu? Nic, bo nie nadają na wspólnych falach. <laughs> Tak na poważnie, to przyjrzymy się dzisiaj czemuś takiemu. Moi drodzy, a omawiany przez nas dzisiaj produkt to taki cieniutki kontroler muzyczny. Jest to Korg nanopad dwa firmy Korg, chyba nikomu nie muszę e, przedstawiać, ponieważ jest to bardzo e, znana, słynna firma, która wywodzi się właśnie z muzyki. Produkują na przykład bardzo profesjonalne e, keyboardy, tak? E, całość została zakupiona, można powiedzieć, że jest to już produkt archiwalny. Całość została przeze mnie zakupiona, uwaga, na rok dwa tysiące czternasty w kwocie stu siedemdziesięciu pięciu złotych, czyli już upłynęło osiem lat, ponieważ teraz mamy dwa tysiące dwudziesty drugi. E, oczywiście już go kiedyś używałem, ale muszę sobie tutaj dużo poprzypominać. Samo urządzenie prezentuje się dokładnie tak. Mamy tutaj takie pady, jak sama nazwa wskazuje, i tutaj mamy też taki touchpad. Tutaj mamy wejście do zasilania tego urządzenia i tak naprawdę tutaj jest jeszcze tabliczka znamionowa. Jak ktoś chce, to niech sobie przytrzyma. I tak naprawdę, żeby z tego urządzenia korzystać, to musimy tylko e, odpowiednie oprogramowanie zainstalować, podłączyć do komputera i to e, wszystko. Tutaj jeszcze mamy takie klawisze funkcyjne i e, tutaj jeszcze takie diody. Oczywiście do wszystkiego powolutku sobie tutaj e, dojdziemy. E, spójrzmy jeszcze sobie na to opakowanie. No, y, nie prezentuje się już rewelacyjnie, tak jak mówię, osiem lat już to coś ma. Co tutaj piszą? Spro-, sprawdźmy. MIDI controller. No i tak to się prezentowało. E, gdzieś kabelek miałem, ale nie wiem, gdzie jest oryginalny, będę musiał się jakimś innym posłużyć. Tutaj była taka bardzo obszerna instrukcja obsługi. Spójrzcie, jak stara mapa drogowa, taka duża. Ok. No i tam jeszcze chyba była karta gwarancyjna, z tego co pamiętam.
Zaraz, tak, coś tam jeszcze jest. Tak, tutaj była też dosyć taka obszerna karta e, gwarancyjna. E, stylistycznie e, bardzo ładnie e, ten padzik się prezentuje. Jest małych e, wymiarów. E, jest to następca tak zwanego Korga Nanopad e, zwykłego jedynki, to jest dwójka. I tutaj te pady reagują nam na siłę nacisku. Jak leciutko sobie naciśniemy, to będzie inne brzmienie, natomiast jak mocniej naciśniemy, to będzie zdecydowanie y, silniejsze te brzmienie. Dobra, y, pozwolę sobie tutaj załączyć y, komputer specjalny, że tak powiem, i zainstalujemy tutaj jakieś oprogramowanie i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. No dobrze, podłączymy sobie tego pada pod taki mini komputer omawiany w jednym z materiałów. Tutaj link, jak ktoś jest zainteresowany. Tak jak mówię, komputerek jest do zadań specjalnych, przeróżnych. Jest to powolne ustrojstwo, <clears throat> ale specyficzne miniaturka. No i spójrzmy, tutaj już pojawiły nam się diody. Biała dioda sygnalizuje wyłączenie tego urządzenia. Może zgaszę światło. Tak to się prezentuje. Bardzo ładnie. I teraz tak, dobra, zapalamy z powrotem. Eee, zainstalowałem takie coś jak Korg Control Editor. Eee, możecie to pobrać oczywiście ze strony producenta, czyli ze strony Korga. I taki jeden z programików M jeden L I. Oczywiście tych przeróżnych programów macie sporo. No i później też będę się sławetnym Fruity Loopem posługiwał. Może zacznijmy od samego początku. Wejdźmy tutaj w ten Korg Control Editor. <clears throat> I <clears throat> tutaj ogólnie za pomocą, tutaj już nam wykrył nasze urządzenie. Tutaj za pomocą tego programu możemy przypisywać przeróżne dźwięki właśnie do tych tutaj padów. Także tutaj możemy sobie wybierać, wszystko tutaj zmieniać w opcjach. Jak ktoś się zna, to polecam. Ogólnie tutaj mamy bardzo dużo funkcji, ale przejdźmy może do tego programiku M jeden L I i sprawdźmy, co tutaj nam się ukaże. <clears throat> Tutaj ogólnie E, wcześniej ustawiałem, mm, załadowałem naszego Korga po prostu i ustawiałem głośniki. E, no i tutaj mamy akurat taki fortepianik. Tutaj oczywiście możemy też zmieniać, a dodawać jakieś inne efekty. I spójrzmy, jak to teraz tutaj będzie się prezentować. Może naciśnijmy jakiś klawisz. Na razie leciutko. Nie wiem, czy dobrze słyszycie. Ja może tutaj to podgłośnię. Także jak widać, tutaj te pady działają. Leciutko nacisnę. Cichutko jest. A teraz mocniej. Cicho. Mocno. Cicho. Mocniej. Dobra. E, tak to się prezentuje. I teraz tak. <clears throat> Żeby nam to działało, to mamy tutaj taki magiczny przycisk jak Touch Scale. <clears throat> Także tym przyciskiem tutaj włączamy ten touchpad. Sprawdźmy. Zapaliła nam się już tutaj dioda, jak widać. I teraz powinniśmy móc się posługiwać tym. Sprawdźmy. Także jak widać działa. I teraz tak, tutaj mamy przycisk Hold, czyli on teraz zatrzyma nam dany dźwięk. Naciśnijmy. Trzyma, trzyma. Bo bez tego, spójrzcie, bez hold jest tylko coś takiego. A z hold on trzyma ten dźwięk. Ok. Także tutaj jest ta funkcja hold. Gate A R P, czyli to jest takie powtarzanie dźwięku. Sprawdźmy. Normalnie bez gate A R P, żebym takie coś zrobił, musiałbym cały czas naciskać palcem. Sprawdźmy. A jak naciśniemy gate A R P, wystarczy, że będę trzymał w jednym miejscu.
Także tak ta funkcja się prezentuje. Tutaj jest Cage Range, ale szczerze mówiąc nie pamiętam, do czego ta funkcja się odnosiła. To jest chyba szybkie przejście pomiędzy scenami. Tak, bo ogólnie tutaj mamy takie cztery banki pamięci jeszcze, czyli pomimo tego, że my tutaj mamy szesnaście tych padów, tak naprawdę trzeba pomnożyć cztery razy te szesnaście, co da nam e, oczywiście sześćdziesiąt cztery takie wirtualne e, klawisze, tak? Bo możemy do każdych z tych scen przypisywać e, oddzielne dźwięki. Także z tych szesnastu tak naprawdę nam się robi sześćdziesiąt cztery. E, no i tutaj ten scale tab też nie pamiętam, do czego się odnosił, ale tutaj jest ten przycisk scen i tutaj możemy właśnie poruszać się pomiędzy wybranymi odgłosami, dźwiękami, tak? I nie ma tutaj żadnych problemów. No spójrzcie, scena pierwsza, takie pianino, jak, znaczy fortepian jakby. Dobra, scena druga to już będzie coś innego na przykład. Scena trzecia i scena czwarta. Także jak sami widzicie, możemy się tutaj fajnie pobawić. Eee, przejdźmy teraz <clears throat> może do samego Fruity Loopa. On też tam ma wbudowane różne syntezatory. No dobrze, moi kochani, mamy tutaj Fruity Loopa odpalonego. E, trzeba to urządzonko e, tutaj najpierw e, w tym programiku dodać, czyli klikamy opcję MIDI Settings i tutaj wybieramy oczywiście Korg e, nanopad dwa. Wybieramy tutaj jakiś port, powiedzmy port pierwszy. Tutaj również e, wybieramy port, powiedzmy pierwszy. OK. E, I przechodzimy do zakładki audio. Tutaj w zasadzie nic. Myślę, że tyle wystarczy. Dobra. I otwórzmy sobie teraz taki programik jak Poison na przykład. Możemy wybrać cokolwiek i sprawdźmy, czy coś się stanie.
Oczywiście, że tak. Czyli jak widać, teraz się połączyliśmy z tym syntezatorem i tutaj możemy pozmieniać przeróżne dźwięki. Także jest tego bardzo dużo. Ogólnie do tego touchpadu polecam Wam mieć jakiś rysik. W tym przypadku jest to takie pióro od takiego tabletu graficznego. Kiedyś będziemy zresztą go omawiać i dzięki temu tutaj ten ruch będzie o wiele bardziej precyzyjny jak za pośrednictwem zwykłego palca, no bo palec jest grubszy, także mogą się tutaj nam te dźwięki troszkę pomoplać. To nie znaczy, że na tym też się nam nie pomoplają. Dobra, e, spróbujmy zatem e, zagrać jakieś byle jakie gówno.
Moi drodzy, jak widać, sprzęt działa i ma się doskonale. Upłynęło, tak jak mówię, osiem lat. Był zakupiony w dwa tysiące czternastym, teraz mamy dwa tysiące dwudziesty drugi i z tego co ja wiem, dalej ten produkt jest w sprzedaży. Czyli Korg Nanopad dwa. Ja ze swojej strony jak najbardziej polecam ten oto produkt, pomimo tego, że nie umiem e, grać. E, <laughs> e, I to by było wszystko z mojej strony na dzisiaj. Ja będę się z Wami żegnał. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.